Siemanko, z tej strony Olszunia. Dzisiaj jesteśmy znowu w Inowrocławiu na osiedlu Piastowskim. I dzisiaj będziemy sprawdzać kebaba Turkish Kebab. I będziemy sprawdzać, bo jest nowo otwartym kebabem w tym roku. Będziemy sprawdzać, czy jest dobry, czy jest przystępny cenowo i czy śmierdzi. Będziemy sprawdzać, czy śmierdzi, ponieważ tutaj jesteśmy aktualnie między blokami, więc jeżeli on by śmierdział, to po prostu by się to niosło na całe osiedle i podejrzewam, że mieszkańcy narzekaliby na zapach albo na smród tego kebaba. Sprawdzimy to. Dziękuję wam za aktywność pod poprzednim filmem z makaroniarni. Jestem bardzo zadowolony z wyników. Mimo że one nie są największe, nie są najwyższe, to jestem zadowolony z każdego komentarza, z każdego polubienia, z każdego udostępnienia, jakie robicie. Bardzo wam dziękuję za każde wyświetlenie i po to to nagrywam, żeby właśnie mieć feedback, żeby mieć z powrotem jakieś komentarze, jakieś polubienia i właśnie te wsparcie od was wszystkich. Dziękuję wam bardzo. Jesteśmy już pod kebabem Turkish Kebab. Jesteśmy między blokami cały czas. Nie wyszliśmy poza te bloki. Jesteśmy na osiedlu Piastowskim i jest to mały budyneczek. Nie wiem, czy to jest lokal, w którym można usiąść, czy nie. Czy to jest tylko grab and go, że zamawiasz, odbierasz i wychodzisz. Sprawdzimy to. Wam po prostu powiem. I podejrzewam, że zamówię małego, mieszanego, mieszanego. Zapytam, czy mają może pitę. Jeżeli będą mieli pitę, bierzemy pitę. Jeżeli nie będą mieli, to się posilimy tortillą, ale bierzemy małą, z mieszanym mięsem, z mieszanym sosem. Sprawdźmy. Zamówiłem go. Mieszanego, z mieszanym sosem, pitę. Nie wiem, czy to będzie pita w sumie, bo nie widziałem chyba pity. Ale może pan tam z rękawa wyciągnie jakąś pitę. Zaskakująca jest na pewno cena piętnaście złotych za małego kebaba. Gdzieniegdzie da się zapłacić siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście złotych, a tutaj mamy piętnaście tylko. To jest małym kosztem. Zobaczymy, czy ona będzie taka, czy będzie normalnych rozmiarów pitą. Ale piętnaście złotych to jest bardzo mała cena. I powiem wam szczerze, wszedłem i rzeczywiście jest tam jakiś odór. Nie wiem, co to za odór, ale jest tam jakiś odór. Coś tam czuć takiego nieprzyjemnego dla, dla nosa, jakiś zapach. Ale ty wchodzisz, zamawiasz, wychodzisz. Generalnie są tam stoliki, przy których można usiąść. Na plus na pewno to, że ja wchodzę i pan się do mnie od razu uśmiecha. Nieważne, co ja zamówię, czy małego, czy dużego. Pan się do mnie uśmiecha. Bardzo miłe. Można kartą zapłacić normalnie. Czekamy. Zamówiłem mniej więcej trzydzieści dwa, siedemnasta trzydzieści dwa. Podejrzewam, że ekspresowo pan to po prostu zrobi, więc Kwestia pewnie paru minut. Jesteśmy w takiej specyficznej lokalizacji, ponieważ jesteśmy między blokami i tutaj bardzo blisko tego lokalu są balkony, są bloki. Jestem ciekaw, jak to rano e, pachnie, jak te maszynki do podgrzewania mięsa po prostu odpalają się i podgrzewają to mięso. Jestem ciekaw, jaki zapach tam się unosi i czy mieszkańcy bloków obok są w stanie wyczuć jakiś zapach z rana, bo wchodząc do lokalu rzeczywiście czuć jakiś zapach, który powiedzmy, że nie jest przyjemny dla nosa. Jesteśmy, czekaliśmy osiem minut, bardzo mało, na kebaba i go dostaliśmy. I szczerze myślałem, że on będzie mniejszy. Nie wiem, no dostaliśmy pitę za piętnaście złotych i nie wiem, czy chyba nie musieliśmy nic dopłacać do tej pity. Była w tej samej cenie to tortilla. Jest mięcho. Teraz, jak chodziłem do lokalu, to <laughs> zauważyłem, że na lodówkach, jak macie lodówki takie z, nie wiem, jak macie y, człowieku lodziarnię z gałkami lodów, bo macie lodówkę z surówkami, to zauważyłem, że w tej lodówce jest człowieku góra surówek. Po prostu jest mnóstwo tej surówki. Nie wiem, czy to jest mieszana po to, żeby... Nie wiem, czy ona jest tam mieszana w tym, w tym dużym kotle, czy co, ale śmiesznie to wygląda, że wchodzisz i jest taka duża góra po prostu surówki. Proszę zobaczyć, proszę, proszę, proszę zobaczyć, patrz. Mamy papier. Myślałem, że to jest z logówką, ale to jest papier z napisem najlepszy kebab. Zobaczymy, czy to jest najlepszy kebab. Ja chyba najpierw go spróbuję, a później go spróbuję i pomyślę, co o nim sądzę. Sprawdzimy opinie, jakie są. Co mi się wydaje, że to jest mnóstwo mięcha. Nie wiem, czy każdy tak dostaje tyle mięsa w małym kebabie, ale według mnie jest tu dużo, bo dwa gryzy i cały czas pełno mięcha, pełno mięcha. Jest tu surówka. Sos czosnkowy jest klasycznie słodki. Sos ostry jest taki sam chyba jak w każdej kebabowni w Inowrocławiu. Pita się ładnie kruszy. <laughs> Kurczaczek, zobacz. Kurczaczek jest przyjarany na elegancko. Szczerze, jakbym miał pomyśleć, czy to jest suche, czy nie, te mięso, to powiedziałbym, że nie, ponieważ to jest zalane sosem. Ten test chyba człowieku nie jest miarodajny, bo ja jestem głodny jak wilk. Więc pewnie co byś mi nie dał, co jest zjadliwe, to bym powiedział, że jest dobra. Nie da się powiedzieć, że to jest, wiesz, topka kebab. To jest zwykły kebab, człowieku. Jak myślisz sobie o kebabie, który nikt nie powiedział ci, że jest o, dobry kebab, spróbuj sobie, tylko po prostu masz kebaby, które są obok ciebie i wyjdziesz sobie na ulicę po prostu sprawdzając jakiegoś kebaba, to podejrzewam, że dostaniesz do, dokładnie takiego samego jak ja, bo on się niczym nie wyróżnia. Dosłownie on jest słodki, trochę ostry. Surówki są zwykłą surówą zalaną tym słodkim, cukrowym sosem. Mięso jest ogólnie Kurczak jest taki suchy, nie? No, no jest on suchy. To jest taka skorupka. Gdyby nie to, że on jest zalany sosem, to podejrzewam, że mógłbyś sobie zęby na tym łamać. No jest smak kurczaka, ja czuję tu smak kurczaka. Naprawdę czuję tu smak kurczaka. Jak wziąłem sobie sam plaster kurczaka, to czuć tu smak kurczaka. Jakbyś mi dał, to bym powiedział, że to jest kurczak. Wołowiny nie wyczułem, teraz wyczułem kurczaka dopiero. Hmm. To poproszę sobie to. Ja nie obgryzłem tego tutaj <laughs> ze środka, tylko po prostu gryząc, ta pita się odkleiła. I teraz wypływa sos. No dobrze, że jest ten papierek z napisem najlepszy Der beste Doner. To jest po niemiecku chyba. Bo teraz byś był cały stary ubrudzony. Daję ci jeszcze papierek kuchenny. Super sprawa. Ej, patrz. Znalazłem pomidorka. <laughs> Pierwszy kawałek pomidorka, jaki tu znalazłem. Ja myślałem, że tu będzie tylko surówka. Widziałem wcześniej ogórka i generalnie jest tu surówka, ta gdzie wszędzie, słodka, człowieku cukrowa. Ten Turkish kebab to jest inna kategoria. Ja nie oceniam go pod kątem topki kebabów, tylko kebabów randomowych N P C-ów, takich, gdzie są wszędzie. Oceniam go człowieku, że ja daję piętnaście złotych, dostaję małego kebaba, coś tam się najem, coś tam się napcham sosem. Zasolę się w sumie tym sosem. Pod kątem normalnych kebabów to ja mu daję dwójkę. Na przykład. Daję mu dwójkę pod kątem normalnych kebabów, ale pod kątem takich kebabów, że wchodzę po prostu, nie wiem w co wchodzę, ale wchodzę, zamawiam, wychodzę, to oceniam go na jakąś szóstkę, czyli powyżej połowy. To jest według mnie dobrą oceną i taki kebab nie powinien liczyć na więcej, bo on nie reprezentuje nic sobą. Zapraszam was właśnie do tego, żebyście spróbowali sobie tego Turkish kebaba i też sprawdzajcie sobie nie tylko te kebaby topki. Nie sprawdzajcie tylko tych, te, tych kebabów, które wam poleci każdy i powie, że jest najlepszy, że tam, tam, nie patrząc już na cenę, patrząc na smak. Sprawdźcie sobie z ciekawości kiedyś, idźcie do tej kuli, spróbujcie sobie tej kuli, tej paskudnej kuli powiedzmy, spróbujcie sobie z ciekawości, bo zapłacisz mało, gdzieś tam sobie podjesz, z ciekawości spróbujcie sobie takie niszowe kebaby, bo może będzie zaskoczenie i będziecie ziomkiem z bloków, którzy mają dwadzieścia metrów do tego kebaba. Po prostu będą schodzić, kiedy tylko będą mieli czas, sobie zajdą, zapłacą piętnaście złotych, coś tam sobie podjedzą. Także pozdrowienia mam dla Snowiego z tego miejsca, bo on jest właśnie takim ziomkiem, który sobie zejdzie, zamówi sobie turkisia i jest uśmiechnięty chłopak. Taki jest, taka jest sentencja na dzisiaj. Sprawdzajcie niszowe kebaby. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Pewnie będzie krótki, ale jeżeli wam się spodobał, zapraszam was do komentowania, zapraszam was do polubienia, do udostępnienia. Dziękuję wam za każde udostępnienie. Wszystkiego dobrego, smacznego, miłego. Buziaki, cześć.